Stoi na stacji lokomotywa.
Komotywa.
Ciężka ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa, a w drugim krowie.
Stoi i...
Co?
i sapie. Dyszy i dmucha.
I dmucha.
Żar
Za
z rozgrzanego jej brzucha bucha.
jego brzuch. Puch jak gorąco.
Uch!
Uf, jak?
Gorąco. Uf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie.
A jeszcze palacz węgiel w nią.
Sypie.
Ty, ona to słuchała trzy albo cztery razy.
No to u mnie już czytała z Jurkiem też.
A w czwartym są te grubasy i jeden tłuste kiełbasy.
Te kiełbasy.
Tu i tu i tu.
A ty, Marta, pamiętasz to jeszcze?
A w piątym, a w piątym wagonie są same grubasy. Nie,
Banany!
a nie gnieć mi tej. Uma, ona mnie pognieciła tu.
No widzisz, taka jest. Zrobiła ośle ucho.
A w czwartym same grubasy i jeden tu stoi na lokomotyw. Ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, buch jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jest palacz węglem ją sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, żelaza stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tu z takiego, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, a w szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna pęta. W siódmym gęboły, stoły i szafy, konie, dzieci, dwie, Kufry,
Żyrafy w dziewiątym kufry skrzynie.
kufry, kaki i skrzyni, a tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Więc choćby przyszło tysiąc a tylu i każdy zjadłby tysiąc kotletów.
Jadłby kotletów.
Kotletów.
I każdy nie wiem jak się wzał, to nie udźwignął.
I każdy wiem, jak się wytężał.
Taki to ci nagle glif, glif,
Gwizd?
Gwizd, świst, para.
nagle świst, nagle buch, koła w ruch. Najpierw powoli jak po ciężarę ruszyła maszyna po szynach ospale, zamknęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i butni i stuka, łomoce i pędzi, a dokona, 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 po torze, po torze, po torze psnos i śpieszy, i śpieszy, gdy zdążysz na czas, to to
Tu turkocze i stuka i puka, ta, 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 ta.
Nie.
Brawo!
Pięknie!
Brawo!
Pięknie! Bardzo ładnie.
Ale babciu, gdzie ten pieniążek?
No czekaj, teraz jeszcze Martusia. Babcia ma cały worek pieniędzy.
Martusia też?
Babciu.
A paluszki Anetka później, tak?
No Martusia teraz się pośmieje.
Babcia musi szantażować, bo...
się roztopiło.
Weź tam serwetkę.
To powiedz babci, ci babcia otworzy.
Daj na tą kulkę.
Trzeba
Daj na...
Weź tą, weź tą
otworzyć.
O, odłóż no, no.
serwetkę stamtąd, ona ma paluszki całe ma pewnie.
Odłóż.
To by z łazienki mogła wziąć.
Teraz nam...
Myślę
No, to.
To nam powiedz o pietruszce, bo babci się to tak podoba.
O pietruszce umiesz?
Pustkie.
O tych jarzynach.
Mm. O kacie dziwacie.
O, właśnie. Pięknie.
Próbuję.
No.
Jak się roztopiło.
No właśnie, popatrz.
No to mów, Marcik.
O.
Będzie śpiewać.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła do fryzjera.
Więc
Poproszę od kilo sera. Tuż była, ach była apteka.
obok była
Poproszę o mleka.
mleka więc z apteki
Apteki poszła do praczki kupować znaczki.
kupiła smaczki, żeby pisać list drobnym maczkiem, zjadając jasienkę
Małą paczkę pisać list z drobnym maczkiem. Się maluch mówiła, że to makaron.
Kaczki, kropnie, a nie
Kaczki, a, a niech tej kaczką gęś kopnie.
aż wreszcie
Już się znalazł kupiec, na obiad można ją upiec.
na obiad pan kucharz
Mnie piekł jak należy w rydwanie, a zgnębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając i w dodatku cały buraka.
I zrobił się zając. W dodatku
Taka to była dziwaczka.
To była dziwaczka. No i gdyby nie ta mamusia.
A jak to było o tym, o tej pietruszce?
A, zapomniałam.